Cześć chłopaki!
Siema!
Premierę robisz?
No oglądam, no.
Witam.
No, dlaczego patrzę, jak poszła to ładnie poszło.
No poszła, poszła, poszła. Myślałem, że premierę będziecie robili tutaj, wiesz, na...
To wolę mojego.
na tym. Nie, fajny jest.
Jak się moja Testarossa podoba?
Świetne jest.
No słyszałem, ale tak w filmie to nie, nie, nie chwaliłeś jej za bardzo.
Nie, mo... ale ja już, ja już...
Zobaczysz za dwa trzy lata. Będziesz musiał odszczekać.
Dobra, deal, jesteśmy umówieni.
Tak jest.
Dobra. <laughs> Ale wiesz, że to jest wyzwanie dla ciebie.
Jak to Porsche? Moje ładne też było, nie?
E, dziewięć dziewięć sześć?
No wczoraj oglądałem, jak już film puścił.
Ty, powinieneś go zostawić. Ja mówiłem cały czas Łukaszowi.
Ale mi ta R osiem podoba się, no fajny to jest. No. Taki bardziej supercar jest niż...
Słuchaj, każdy robi to, ty, każdy robi to, co lubi. No, jakby każdy ten... R osiem powinien...
A ty widziałeś te moje trzy pięć sześć? Nie widziałeś, nie?
Nie, nie, nie widział.
Nie widziałem. Przy okazji przypominam Wam o tym, że warto szukać najtańszej opcji dla ubezpieczenia O C. Według porównywarki Mubi Seat Leon jeden cztery T S I z dwa tysiące dziesiątego roku to koszt pięćset jeden złotych. Korzystając z linku, który znajduje się pod spodem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu, czyli w rzeczywistości ubezpieczenie wyniesie Was trzysta pięćdziesiąt jeden złotych. Cześć! No siema!
Cześć.
Wow!
I to nowa bryka dla Patryka.
Już w lakierze.
Nowa bryka dla Patryka, cześć! <laughs> Cześć chłopaki! Ja! Ty, to właściwie to on już zaczął wyglądać.
Już dawno, już dawno wyglądał.
Po co lakier?
Jest trochę w półmacie.
Nie, ale bo ja rozumiem, rozumiem, że stanęliście na wysokości zadania, poczytaliście te komentarze. O Jezu, ile można, ile można to szlifować.
Nie czytam.
Ja! Widać wreszcie dokładnie tak, jak wygląda i wychodzi. Czy to są już poprawne szpary, już wszystko jest ok?
Tak.
Tak? Dobra. To jest zaraz, zaraz zaczynamy oglądać to.
Sumiarkiem.
<laughs>
Ściemniomierz.
A.
Mhm.
Tak, tylko muszę jeszcze okular poprawić, bo się gapiłem.
Okular jeszcze poprawiasz?
Tak, muszę go tutaj zrobić, żeby był tu ten kawałek na równo z błotnikiem.
Bo drukowany jest ładniejszy od, od
Drukowany jest ładniejszy.
No ale mówiliśmy o tym, że będziemy, e,
oryginalnego.
Poprawiać
będziemy poprawiać fabrykę.
Tu masz, tu masz super, nie?
Ten drukowany jest lepszy, nie?
Tak, no bo on się tutaj nam zgadza, tak? Ze wszystkim.
Niedrukowany, już taki delikatnie się schował też.
Schował się.
Mhm. A nie da się jego wyciągnąć tutaj delikatnie górą?
Górą to wyjdzie cały, nie?
On kształt, kształt ma już, on kształt taki, trzeba go przerobić.
Trzeba go przerobić na bok. Coś podgrzać na ciepło, coś trzeba pójść to zrobić.
Okej, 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 okej.
Ale jak już teraz w kolorze jednym jest, to wszystko teraz widać, nie?
Nie no kurde, przede wszystkim widać samochód.
Tak.
Nie zdążyłem yy, paska zaciąć.
A, jeszcze tu na, na, na to.
Tak.
Nie no, ale w ogóle przyjeżdż, przede wszystkim to, to działa. Robert już wrócił z urlopu, czy jeszcze nie?
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, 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 nie ma co się...
Akurat jak przyjedziesz w czwartek, to on trochę dojdzie do siebie, może z tobą pojadę.
Tak, to może dojdzie, tak.
Jak w poniedziałek przyjechał, to nie, to bez sensu.
<laughs> Nie no, wiadomo. <laughs> Wiadomo. Dobra, słuchaj, to teraz tak. Mm, powiedz mi, co, co tutaj idzie? Co jest pod tym, e, e, pod kierunkiem?
Znaczy się to tutaj?
Tak.
Nie wiem, nie ma żadnej tu uszczelki ani nad, żeby wypełnić, ani pod.
Mhm. Mhm.
Tutaj to jeszcze można to opuścić tam na
On taki jest chyba stalowy, to nie
No bo tak, a, bo on idzie tak, zobacz.
tym, to nie jest tak na... Tak. I trzeba tu jeszcze popuścić na ślizgo, tak.
Widzisz, on idzie dopiero w ten sposób.
I, a tu opuścić na ślizgo, a tam pod.
Mhm, tak. Mhm.
To jeszcze jest tak, to jeszcze nie jest...
Mhm.
Yy, to tak w pełni ta listwa jest też nie, nie, nie na fest przykręcona, bo żeśmy nie, nie wiercili dziur i tych śrub nie, nie wklejaliśmy.
Ale super, że udało wam się dzisiaj go skompletować, żeby go pokazać w całości.
No, no, dlatego to tak było robione.
Ja.
Jarek, nie, po, po nocach, kur.
<laughs> Tu się wszystko zgadza.
No.
Na tym.
Tak, czyli to już nie jest Bentley.
<laughs> Ale. Czyli teraz tak, chłopaki, on tak nie wyglądał od dwa tysiące...
Któregoś.
On tak nigdy, on tak nigdy nie wygląda.
<laughs> W sumie racja.
To jest jego pierwszy raz, kiedy tak wygląda.
Ale widzisz, jak się cabrio, jak się przegina z tyłu, nie? Jak szpara między drzwiami a chodnikiem.
A mówisz o tym?
Tak. Teraz jest bez kół. Stoi tu podparty tym, co jest.
Tak.
I się rozeszło, nie? Bo z obu stron jest tak samo.
Mhm. Ale jak stanie na kołach, to będzie...
Tak, tak samo jak montujemy auto na ramie. Dopiero szczeliny można jak stanie na kołach, bo rama go troszeczkę zawsze...
No bo tak czy siak, słuchajcie chłopaki, e, prawda jest taka, że w momencie jego ostateczne pasowanie, wszystkie, wszystkie szpary i tak dalej, i tak dalej, są na końcu w momencie, kiedy on będzie...
No on ma stać na kołach, nie na podnośniku.
Dokładnie. Mam nadzieję, że podnośnik nie jest jego drugim domem.
Nie, chyba nie będzie.
Ja też mam taką nadzieję. Dobra, chłopaki, to teraz tak. I co dalej z nim?
Właśnie, co dalej z nim?
No, lato jest i trzeba jeszcze wyjechać w tym roku.
No ale co ma, nie wiem, bo ja nie wiem, czy to będzie robione całe, czy jak.
Całe.
Yy, calutkie, tak?
Rozmawia... Nie, rozmawialiśmy z Robertem, że musi być zrobione e, po całości, czyli wiesz, powyciąganie tych gniotek, które gdzieś się tutaj e, pojawiają i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak, tak, które gniotki są tak, rdza, tu.
E, te naprawa tych e, lamp, które jeden i drugi e, fabrycznie było zamontowane tak, że jeden i drugi jest, nie pasowały do końca do siebie.
Lampy, tak?
E, I lakierowa, lakierujemy całe od początku do końca. Idzie dokładnie ten sam kolor, idzie wszystko od, tak jak powinno być, ale lakierujemy go całego.
No to dobrze. To już wszystko wiadomo. No tu jest tylko w wnioskach po krawężniku. Było ostatnio.
Nie, nawet ja...
Tu jest gdzieś miotka, nie? No włosy gdzieś była kawałek.
Jest, jest tak.
Jest tu, wiesz, no jest poobijany, tak, jakoś e, potem. Jest jego ostatnie zdjęcie, które ja znam, zdjęcie tego samochodu, które znalazłem w internecie, jak on stoi gdzieś w jakimś salonie samochodowym, więc też pewnie gdzieś w jakiś, wiesz, a to drzwiami, a to czymś gdzieś dostał z każdej e, możliwej strony. E, więc, e, więc, więc już, no.
To tak naprawdę zmatowanie i, i tam y, zrobienie tych wniotek, no to jest trzydzieści tysięcy razy mniej pracy niż ten do przodu, także...
Nie, no tak, zobaczcie, chłopaki, to są rzeczy, które na przykład nam się gdzieś tam...
No to wszystko teraz jak zmatujemy, to jeszcze wyjdą jakieś takie rzeczy, których nie widać, nie?
Tak.
Czyli jakaś tam, jakiś pęcherzyk, jakieś coś. Z pęcherzyka zaraz się zrobi troszkę więcej.
Mhm. No tak podejrzewam na ten. Dobra, czyli teraz tak, jaki jest plan dalej na niego?
Robimy dalej.
Czyli co, teraz matujesz całość?
Tył.
Wszystko teraz, wszystko.
Teraz tutaj trzeba się tym zająć.
Aha. Całego go w podkład?
Też go za, zagruntować. Zobaczymy, ile będzie trzeba. Ale izolator będzie cały na pewno. Bo nie wiadomo co, jaka ta farba, co jest tu.
Bo to teraz czym jest pomalowane?
Izolatorem.
Izolator.
Izolator, tak?
Czyli cały będzie taki jak...
I to już na to później.
Swoją drogą, on dobrze wygląda w tym...
Izolatorze, no słuchaj, no.
No. Dokończymy resztę.
Izolator i ten.
I co, koła, drewno,
Składamy i...
Tak.
drewno. A drewno też się kończy, jeżeli to jest w ten czas, kiedy dotarły do nas materiały z drewna, to właśnie teraz e, je zobaczycie.
Ale to jest też patent. Miał być Bentleya, nie dość, że trzeci z pięciu, to jedyny w izolatorze jeździł.
Tak, jedyny nieskończony.
No skończony, tylko że izolatorem.
Ale to musiałem wszystkim <laughs> mówić, nie, nie, on jest, e, on jest już skończony. O, faktura.
I mina z żelbą.
Nie, ale wiesz, że to jest faktura... E, <laughs> szano, szanowna, szanowna pani księgowo, mam fakturę z grudnia, dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czy się jeszcze ją uda rozliczyć, czy już nie?
Czyli w Wigilię Wigilii.
Słucham?
Wigilię Wigilii.
Wigilię Wigilii, tak, no. Na ten, na belkę z przodu przecież. Zapomniałem. Ale super, chłopaki, że to poszło już dalej do przodu. Powiedz mi, co z takimi rzeczami tutaj, jak e, dalej będziesz, bo on jeszcze dalej będzie wyprowadzane tutaj, nie? Zobacz.
Tak, tak. To są takie, teraz wszystko widać, bo jest taki półmacik, to wszystko będzie za, zaszpachlowane. Gdzie trzeba zaszpachlować, gdzie trzeba później jeszcze zmatować i przypsikać izolator.
Mhm. Tu trzeba jeszcze chyba tu przyciąć, tu coś.
Bo to wszystko jeszcze, teraz jak jest w półmacie, to wszystko widać każdą linię. I to teraz jeszcze trzeba wszystko popoprawiać. Ewentualnie przypsikać jeszcze raz w tych miejscach. Matowanko idzie do komory.
Dobra. E, e, komory silnikowej jeszcze nikt nic nie robił, nie ruszał.
Nie, nie, nie. Tam tylko będziemy, bo to będzie na czarno ona szła.
Na razie, no. Tak, bo ona była czarna.
Tak. No to tylko tam będzie to podszpachlowane i zrobione ładnie na czarno, taka strukturkę myślę zrobić, nie na gładko.
To wiesz co, no te, nie ma co kombinować, po prostu trzeba dokładnie zrobić tak, jak było.
Nie wiem jak było.
Te, taki czarny mat, wiesz?
Czarny mat na gładko był, czy?
Ale jest, jest, są jeszcze ślady. Zobacz.
No widzę, że tutaj te kielichy.
Tu masz, tu masz kielichy, nie, w połysku, ale reszta była w macie.
To jest połysk.
Kielichy, zobacz.
No i tak, no i zrobić to właśnie w mat.
I tu jest, zobacz, tu masz wszędzie mat.
Mhm.
Tu masz wszędzie mat.
Tak.
Natomiast kielichy były faktycznie...
Tam to trzeba tylko podrównać i pomalować na czarno. Tam też wszystko przychodzi, przecież filtry, nie filtry, no to tego, tego tam nie widać, no ale trzeba to wszystko podrównać.
Tak. Jezu, ej, otworzyliśmy maskę.
No właśnie.
Wow.
No.
A zamknie się i będzie tak samo?
Chyba. Zobaczymy.
<laughs> Poczekaj.
Zobaczymy.
Mocowanie tych...
No jest.
Mocowa, mocowanie tych masek właśnie to jest tak jak w, w, w Rolls Royce, że teoretycznie ona się dwa razy tak samo nie zamyka.
No jest. <laughs> Ja, to jak się otworzy, to już nie, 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 nigdy nie zamknie tak samo.
Nie, seryjnie, bo to jest przez to, jak jest skonstruowany zawias.
Żeby one miały jeszcze tutaj siłowniki na środku do góry.
Coś powinien być pomyślane, jakiś siłownik tutaj obok, nie? Bo ona jest tylko całe, wszystko się trzyma na przodzie.
Mhm.
I to się po prostu buja, nie? I to jest taka technologia. W Rollsie, jak ustawiliśmy maskę, to ja dostawałem po prostu siwych włosów z każdą sekundą, bo tam jest ileś, ileś tam było tych śrub do regulacji i każde otwarcie i zamknięcie powodowało inne szczeliny, inne szczeliny.
Tym bardziej, że to jest, wiesz, no jednak jest to hektar, nie?
No właśnie, i samo to jakby nawet było gdzieś, nie wiem, dalej troszeczkę to mocowanie tych, tych, a to jest na samym tym i ona się po prostu giba, nie?
Blachy, którą... Tak, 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 tak.
Ale tak jakby zostało to wymyślone. Także tak ma się chyba gibać.
Giba się, giba się jak do teledysku, w którym jeździ. A swoją drogą wysyłacie często to jeden teledysk, w którym jeździ Bentley, który jest dokładnie w takiej samej specyfikacji, dokładnie w tym samym kolorze, ale dokładnie. Eee, ale nie jest chyba z tego co pamiętam white body, więc dlatego to wiemy, że to nie jest ten. Zresztą gdzieś podlinkujemy ten teledysk, żeby, żeby, żebyście go zobaczyli. Ale dokładnie jest identyczny kolor, dokładnie identyczna specyfikacja. Chyba nie jest white body. Zresztą napiszcie, zobaczcie, e, zobaczcie, bo to on w pierwszych scenach e, podjeżdża ten Azure. Zresztą Azure w tamtych czasach był takim symbolem, nie? Jakby samochodu trochę bez sensu.
Tak, tak.
Samochodu, który... E,
Patrzcie, jak fajnie w nim wygląda.
tak, e, samochodu, który, wiesz, troszkę jak Bentley Mulsanne, który był oczywiście od, tańszy odpowiednikiem, ale Mulsanne, czyli samochód czterodrzwiowy, duży Bentley, który budowany był na bazie Rollsa z lat sześćdziesiątych i z Rollsa z lat siedemdziesiątych, który był absolutnie nie, nie dzisiejszy, a ja go miałem w testówce w Berlinie, pamiętam, robiliśmy Automaniaka w dwa tysiące czternastym czy piętnastym roku, to był fabrycznie nowy.
No dokładnie. Mm.
Eee, I był tak nie dzisiaj, jakby tak nieaktualny.
Co też, no właśnie, co też swój urok poniekąd ma.
A był najdroższym Bentleyem. Tak.
No bo to miał być niby rywal Phantoma.
Mhm.
Miał być, ale tak wizualnie.
Miał jedną, jedną świetną rzecz, e, Mulsanne. Pamiętam, jak jechałem w nim w Berlinie w tam dwa tysiące czternastym czy piętnastym roku. Słuchajcie, wyjechałem Mulsannem, odebrałem go w centrum Berlina. E, wyjechałem oczywiście od, od razu za miasto i jak, jak wyjeżdżałem za miasto, to już nie miałem jednej czwartej zbiornika. I jak dodawałeś gazu, to więcej się działo na wskazówce paliwa niż na prędkościomierzu.
Jak w Delonie.
Nie, ale w ogóle słuchajcie, to było w ogóle jeszcze ta wskazówka paliwa tam chyba była taka duża, wiesz, że, to, że ona tak chodziła i, i on <laughs> po prostu, wiesz, tam za każdym razem dodawałeś gazu i widziałeś, jak ona się zmienia swoje położenie.
Tak. W ogóle zegara miał
No chciałbyś go żeby oni może nie zapomniał.
Tak, ale wiesz, a to nie był zbiornik sześćdziesiąt litrów. No nie. <laughs> Dobra, e, idziemy szukać Miami, bo turbina przyjechała.
Jest turbina. Jest już na motorze.
I jest już na motorze, więc idziemy. Chłopaki, dzięki. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Czyli co? Będzie co w całości już.
Ha, nie wiem, nie, chyba nie.
Miami gdzieś uciekł. Słuchajcie, e, dzwonił do mnie Łukasz i mówi tak: e, Patryk, bo ja wysłałem to turbo, to będzie, to w razie czego to powiedz parę dobrych słów. Więc Łukasz, jakby co, mówię parę dobrych słów, ale wiesz, że wszystko się okaże dopiero kiedy odpalimy ten samochód, bo e, ja już widzę, że ona dobrze wygląda. I faktycznie Topmar stanął na wysokości zadania totalnie, żeby ją zrobić i dlatego to tyle trwało i tyle trwało całe przygotowanie i wszystkiego po kolei. I była to rzecz, przypomnę wam, kompletnie e, taka nieoczywista do zrobienia. No ja troszkę wysłałem w ciemno, mówiąc, dobra, to e, trzeba to, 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 to zobaczyć. Ona delikatnie była, ale odciśnięty był plastik na tym i dosłownie delikatnie była przesunięta, natomiast była kompletnie w całości. I wtedy to, znając Łukasza, mówię, dobra, na wszelki wypadek wyślę ją, żeby sprawdzić i zobaczyć, czy wszystko jest z nią ok. Okazało się, że to był bardzo dobry pomysł, bo e, Łukasz bawił się z tą turbiną na naprawdę długi czas e, i ambicjonalnie bardzo potraktował ten, zresztą widzieliście ten materiał, dorabiając do tego mnóstwo dodatkowych elementów, żeby zrobić turbinę, która była turbiną od <laughs> kombajnu zamontowaną, od traktora zamontowaną do Bentleya, ale tylko w jednej wersji, tylko w jednym wydaniu. O, zresztą tutaj są, zobaczcie, ślady a, delikatne tego uderzenia.
Czyli jednostkę napędową, poza wiatrakiem, o którym jeszcze zapomnieliśmy, i przyznaję się w ogóle bez bicia, e, zapomnieliśmy o tym wiatraku. E, już trzy razy o nim rozmawiałem, że prawdopodobnie pasuje z Range Rovera i prawdopodobnie wykorzystamy z Range Rovera, e, bo ma nawet chyba dwie łopaty więcej. Czy dwie łopaty więcej tak naprawdę będą robiły robotę? Nie, to powinno być ok, bo tym bardziej, że jest na wiskozie. Zresztą jak macie jakieś pomysły na to, e, to piszcie, bo, bo nie powinno mu szkodzić. Teoretycznie. Ten Range Rover ma dwie łopaty więcej, tak?
Tak, jedenaście zamiast dziewięciu.
jedenaście zamiast dziewięciu. Więc teoretycznie nie powinno to e, bardziej, bardziej wydajne.
Bardziej wydajny powinien być.
Wszystko jest na wiskozie, więc e, czy się będzie włączało, czy nie, jakby będzie decydowała od tego temperatura. Więc mam nadzieję, że... E, znaczy, jeżeli macie takie doświadczenia, to napiszcie, czy to może to jakoś źle wpłynąć. Zobaczymy. Ciekaw jestem. Jest bardzo duża różnica w cenie pomiędzy e, tym od Range'a, a tym e, od Bentleya. E, Miami gdzieś uciekł.
Tak, ale zaraz, zaraz.
Gdzieś, gdzieś kręci. Dobra, ale to już nie ma sensu, wiesz, ściągać e, naszego Miami. E, Miami będzie miał jeszcze szansę się wykazać przy montowaniu, przy odpalaniu i przy wszystkich innych rzeczach. Tak czy siak, słuchajcie, my widzimy się w Bentleyu e, za tydzień. Napiszcie, co myślicie z tymi wiatrakami, czy jak będzie miał jedenaście versus dziewięć, to będzie, e, to będzie z waszego doświadczenia mm, okej. Ja się totalnie jaram dzisiejszym odcinkiem, bo dzisiejszy odcinek to dla mnie znowu wiatr w żagle dla tego projektu. E, bo ja was też absolutnie rozumiem czasami, jak wypisujecie w komentarzach, że z tygodnia na tydzień niewiele się zmienia, niewiele się zmienia. No bo to tak wygląda. No czasami tak jest i, i, i tak wygląda, natomiast dzisiaj to jest po prostu absolutne, absolutne wow. I um, widzimy się za tydzień, już się nie mogę doczekać, jak będzie wyglądał za tydzień.
Może wyjedziemy.
<laughs> Tak. Ale, ale gdzie i czym?
Zob- to jeszcze zobaczymy.
To jest teraz są? pięć dziewięć dziewięć? Alfą?
Czerwono się zrobiło.
Strasznie, strasznie włosko tutaj jest.
Tak.